Wyznacz a i b, tak aby w od x razy f od x było równe h od x. Zacznijmy od ćwiczenia a. Wielomian w. Zobacz, jak on wygląda. Nasz wielomian w od x to jest kwadrat różnicy. Więc to mamy wzór skróconego mnożenia. Spróbujmy od razu ten wielomian rozpisać. Pierwszy do kwadratu, 2x podnoszę do kwadratu, to będzie 2 do kwadratu 4, x do kwadratu x kwadrat. Minus podwojony pierwszy razy drugi. 4x dodać drugi do kwadratu to 1. Wielomian w mam przemnożyć przez wielomian f. Zatem mój wielomian w już mam wyliczony i mnożę przez wielomian f. A wielomian f to ax plus b. I to powinno być równe mojemu wielomianowi h. A wielomian h to minus 4x sześcian, dodać 8x kwadrat, odjąć 5x, dodać 1. Wykonaj mnożenie. 4x kwadrat mnoży nawias, każdy przez każdy. Zatem 4ax do sześcianu, dodać 4bx kwadrat, teraz minus 4x mnoży nawias, minus 4ax kwadrat minus 4bx. I teraz jedynka mnoży nasz nawias. To ax dodać b. I to powinno być równe naszemu wielomianowi h od x, czyli minus 4x do trzeciej, dodać 8x kwadrat, minus 5x i dodać 1. Zredukujmy z lewej strony wyrazy podobne. Najwyższa potęga 4ax do trzeciej. Teraz potęga druga. Dodać. Współczynniki dajmy w nawias i zapiszmy x kwadrat. Pierwsza potęga, dodać, współczynniki w nawias i dokładamy x, wyraz wolny b.
To musi być równe naszemu wielomianowi h. Więc tutaj przepiszę go sobie jeszcze raz. Skoro te dwa wielomiany mają być równe, lewa strona ma być taka jak i prawa, to współczynniki przy odpowiednich potęgach muszą być takie same. Przy trzeciej potędze mamy współczynnik 4a oraz minus 4. Zapiszmy 4a musi być równe minus 4. Stąd a wyliczymy minus 1. Idziemy do współczynnika przy drugiej potędze. One też muszą być takie same. 4b odjąć 4a musi być równe 8. Za a wstawię sobie już tą minus jedynkę, więc 4b dodać 4 równe 8. Przeliczmy. Czwórka na drugą stronę. Dzielę przez 4. B jest równe 1. To nie koniec zadania. Wszystko musi nam się zgadzać. Przy x też muszą być takie same współczynniki. Minus 4b dodać a jest równe minus 5. Sprawdzamy. Za b dajemy 1, to jest minus 4. Za a dajemy minus 1. I lewa równe prawej. Świetnie, wszystko nam się zgadza. Też nie koniec zadania. Jeszcze wyrazy wolne muszą być takie same. B musi być 1. A nasze b jest 1. Zgadza się. Zatem znaleźliśmy a i b, dla którego w od x razy f od x jest równe h od x. A jest równe minus 1, a b jest równe 1. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.